Hej, cześć, witajcie, ja jestem Simoon i witam was po raz kolejny na moim kanale, tym razem z Farming Simulator 19 serii drugiej. Witam was po raz kolejny, jestem Sylwester.
Siemanko.
I dzisiaj będziemy robić bele. Zakupiłem sobie cały sprzęt do bel. Został nam aktualnie 1000. Zapomniałem też, byłem zmęczony i nie zapisałem oczywiście sobie, ile dostałem pieniędzy z żniw proso oraz z samej pszenicy, także przepraszam was za to, ale jaki zmęczony byłem i totalnie zapomniałem to zrobić. Tak czy inaczej został 1000. To mnie kosztowało 15 tysięcy, to mnie kosztowało 2000. Także 17 koła, mamy 18, 13 i 13, 1000 i 13 euro, także mam mi chyba 18 tysięcy jakoś tyle. Mnie wyniosło, nie pamiętam ile wtedy miałem, chyba minus 4 koła jeszcze, bo miałem tyle na koncie. Tak czy inaczej, no zaczynamy. Ja już tutaj odpalam i zaczynamy. Teraz tak, podejdź sobie tym tutaj gdzieś, co nie? Ciągnikiem, ustaw się koło pola i musisz pójść po Ursusa
No. No, no.
i zamontować w nim, on powinien być chyba zamontowany, do bel ten, chwytak do bel. I nim będziesz belę podnosił. Dobra, ja teraz nie pamiętam, jak to się robiło. Opuść ładownicę, to się chyba tak? Dobra, nie tak, tak, tak też nie. Dobra. Opuściłem. I włącz prasę, no to wiadomo. Okej, także zaczynamy. Dzisiaj krótki odcinek. Jeśli coś dzieje się z mikrofonem, to was przepraszam, ale wyszła jakaś aktualizacja do systemu i jakieś dziwne szumy słyszałem podczas odsłuchiwania sobie tego. Także przepraszam was, w sensie przy próbie mikrofonu słyszałem jakieś, no, jakieś niefajne dźwięki. Także jeśli wy to słyszycie już po samej postprodukcji, to was bardzo za to przepraszam. Okej, dobra. Robi się. Nie wiem, czy ja tutaj nie będę musiał wyładowywać to w taki sam sposób. Zaraz zobaczymy, jak w niektórych. Czy tutaj samo będzie wyskakiwać. Nie, tutaj będziemy musieli chyba otwierać. Będzie dużo bel. Ja już widzę, bo mam nie całą linię przejechałem i już będę miał 100%. Także spoko. Tam...
A dużo z tego hajsu leci?
No właśnie nie wiem. Będzie tam chyba za belę. Zależy ile bela jest powierzchowna, co nie? Dobra, trzeba wyłączyć to.
I teraz, dobra, wyładowuję. Musisz podjechać sobie dwoma ciągnikami i po prostu to nabierać i kłaść na to. A później tam...
Aha, rozumiem.
A później, wiesz, i kłaść na tę przyczepę w taki sposób, żeby się nie wywróciło. Tam znajdzie sobie sposób po chwili, co nie?
Mm.
Opracujesz to sobie, bo to jest ciężko, serio. Tam V musisz klikać, to wtedy będzie ci się to jakoś dziwnie ustawiać, ten sam ten. To samo do nabierania bel. Także no musisz sobie to po prostu wyczuć po chwili, co nie? I samo to powinno ci się jakoś wyczuć. I na końcu jeszcze jak będziesz miał tą ileś bel, to będziesz musiał po prostu no tam podejść do tego i nabrać to na ten. I nabrać to na... Jest nabrać. Zapiąć, o, zapiąć to, bo da się zapinać, co nie? Te bele później, na tej przyczepie.
No, no.
Musisz ją zapiąć, a na końcu... Jezu. A na końcu musisz wejść w ustawienia, chociaż my tego chyba nie będziemy dzisiaj sprzedawać. Będzie trzeba wejść w mapę i w mapie wejść w statystyki, nie w samej mapy, tylko tam w miejscu, gdzie się też mapę przegląda. Wejść w statystyki i znaleźć miejsce, gdzie najlepiej płacą. Jest chyba tylko jedno takie na mapie, jak coś, co nie? No. Ty tam sobie próbuj na spokojnie. Musisz tam podjechać, chyba V kliknąć, żeby to ci się jakby opuściło. No, sam sobie wyczujesz jak coś. No nie ma też dzisiaj odcinku z kamerką, za to was przepraszam. Odcinek jest nagrywany dosyć chaotycznie i na szybko, ponieważ zbytnio dużo czasu nie mamy. A sam program i tutaj wszystko, dzięki czemu nagrywamy ten odcinek, dzisiaj odmawia nam posłuszeństwa, jak i sam farming odmawia nam dzisiaj posłuszeństwa, także przepraszamy was za to, ja was za to przepraszam, bo ja tutaj nagrywam. No i co? Tam nie wiem, udaje ci się to zrobić? Tak, tam musisz zapiąć, bo ci spadnie bela.
Tak, jakoś tak.
Bela ci spadnie, musisz zapiąć na początku.
Zapiąłem już.
Okej.
Tam tylko 4 bele wejdą.
No, jakoś tak tam będzie wchodzić, co nie? No chyba, że to jeszcze tam poprzestawiasz, ale no 4 bele i je będziesz mógł 6 sprzedawać, albo po prostu, wiesz, zakończysz. Jak będziesz chciał, to też ten, sobie belami chwilę zrobisz. Bele, teraz. Chociaż my nie wiem, czy... No dzisiaj krótki dosyć odcinek będzie bardzo. Bo my... No, brak czasu, problemy bardzo techniczne przez ostatni okres. No ale...
No, na razie jak widać się udało nam nakręcić ten odcinek, także mam nadzieję, że jesteście z tego powodu zadowoleni. Tak, ja totalnie dzisiaj nie byłem przyszykowany na ten odcinek, ale tak, jutrzejszy odcinek, jak będę możliwie mógł sobie nagrać oczywiście, cokolwiek, jakiś film, jakiś odcinek, to ja będę jutrzejszy dzień zero live'ów, będzie jutrzejszy dzień poświęcony tylko na same... Kliknij sobie V, bo miałeś cały czas, chodziło ci to. Jutrzejszy dzień muszę poświęcić na samo nagrywanie odcinków i będę musiał je też... Jedź, jedź, mogłeś tam sobie pojechać, ale dobra. Będzie poświęcony na samo nagrywanie odcinków i próby jej wyrenderowania oraz przesłania do internetu, gdyż nie będę miał internetu w sumie od pojutrze i nie będę mógł dla was nakręcać odcinków, w sensie nakręcać będę mógł, ale nie będę mógł ich Jezu, przysyłać. No dlatego chcę jakby wyrenderować te odcinki i przesłać do internetu i ostatecznie zająć się Jezu, zająć. Dobra, mi się totalnie dzisiaj język miesza, nie wiem co mam mówić. Tak wiem, nie za bardzo profesjonalnie nagrany dzisiaj odcinek jest. Tak jak też mówię, chaotycznie, ale chcę wam pokazać to, co się mniej więcej tutaj dzieje i nagrać. To nie wiem, czy będzie nagrany, no tak, na pewno nagram o Zajęliśmy Down jutro, na pewno nagram Minecrafta, na pewno nagram może drugi odcinek z Minecrafta i na pewno nagram, spróbuję przynajmniej nagrać jeden odcinek z farminga, z samej kultywacji i postaram się też to nagrać. Kurde, zostawiłem dużo, muszę zawrócić sobie i tam podjechać. Tutaj Bele na prawo jest, nie wiem czy widziałeś. No tak czy inaczej, no trochę jest tutaj pracy. Kurde, no mi to zawsze jakoś nie pójdzie. Dobra. Na spokojnie, bo już się zamotałem. Mówię, że chcę przesłać te odcinki do internetu. Przesłać te odcinki do internetu oraz ustawić jakby ich datę publikacji, bo jest takie coś możliwe na YouTubie, że po prostu ustawię sobie Na przykład, że w poniedziałek będzie ten film, w środę będzie Minecraft, w piątek będzie Osiris Showdown, kolejny poniedziałek będzie Farming, w środę będzie Minecraft, czyli zamienimy trochę i potem już powinienem mieć możliwość nagrywania, także w sensie przesyłania, także no staram się pogodzić, bo teraz się wyprowadzam i pogodzić to wszystko, po to byście mieli same odcinki. Oj kurde, co ty zrobiłeś? <laughs>
Przeważyło się, no niestety.
O nie, o nie.
No, poczekaj coś.
Dobra, zaraz ci pomogę. Dobra, no takie wpadki się zdarzają. Czekaj, wypakuję tylko to i już ci pomagam. Już ci muszę w ciebie wjechać z tym petem. Niestety takie mało realne, ale jednak te Ursusy to jest katastrofa.
O, dzięki.
Podjedź sobie bliżej tamtym, co nie? Dobra. Zróbmy jeszcze trochę. W kolejnym odcinku zobaczycie, o właśnie, w kolejnym odcinku wam już pokażę, ile dostaliśmy za same bele. A w zasadzie nawet nie będę musiał wam chyba zapisywać, bo sami zobaczycie, bo nie będę nic zakupywał. I mamy teraz aktualnie tysiaka, także mam nadzieję, że nazbieramy na przyczepę. Tak, chcę zakupić przyczepę, która będzie nas kosztować 10 koła, nie wiem czy nie trochę więcej, 10,5, jakoś tak. No mam nadzieję, że uda nam się na to nazbierać oczywiście. I mam nadzieję, że zakup samej prasy oraz tej przyczepy będzie w miarę rozsądny i rozsądny, no w miarę opłacalny, bo ostatnio trochę słabo mamy tutaj z pieniędzmi. Dobra, no co, no taki krótki odcinek. Nie wiem, ile on trwał, nawet nie wiem, czy on 10 minut trwa. To jest totalna tragedia, ale chaotyczny, ale jest. Chcieliście farminga, macie farminga. Tutaj też dla osób, które piszą co jakiś czas komentarze, że więcej farminga czy coś takiego, to no są różne osoby, które chcą farminga, są różne osoby, które chcą Osiris Down, są różne osoby, które chcą na przykład GTA Roleplay, którego z ostatnimi czasy nie mogę wam dać. Są również osoby, które chcą Minecrafta. No nie mogę tego wszystkiego pogodzić, żeby było jakiejś serii więcej, jakiejś mniej. Staram się robić wszystkie odcinki z wszystkich serii w miarę często, dlatego no takie odcinki, takie komentarze są oczywiście no, niepotrzebne i totalnie irytujące czasami, gdyż no nie poświęcę czasu jednej serii więcej, no chyba że ta seria byłaby dosyć ważna dla mnie, jak i dla rozwoju kanału, to wtedy owszem poświęciłbym trochę więcej czasu. No tak jak już mówię, no na razie nie będę poświęcał więcej czasu jakiejś serii. Zresztą, że te serie są dosyć długie i one będą często na tym kanale. Tak więc co, no jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Pamiętajcie, że im częściej łapki w górę, tym częściej filmy. Ostatnio było 6 dni, 6 odcinków, 6, no taki jakby, może nie maraton, bo nie było nic zapowiadane, że jakiś maraton codziennych odcinków. Były, no przez 6 dni były odcinki, teraz niestety tak nie będzie. Jeśli się wyprowadzę, to postaram się tak zrobić. Także co, my się z wami żegnamy, ja byłem Simoon, ze mną był MTB Star. No i co, i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!